Dzień dobry, witajcie. Mam dla Was dzisiaj zaległy filmik zimowy. Zaległy, bo nagrany między piątym a dwunastym stycznia. Nie sądziłam, że pogoda zafunduje nam aż takie zwroty akcji i dosłownie z dnia na dzień przejdziemy ze śniegowych zasp w klimaty a la początek marca. Kto wie, co będzie w kolejnych tygodniach. Może wróci zima, może tak zwany suchy mróz, a może się okaże, że to już koniec zimy. No cóż, zobaczymy. Dzisiaj, czyli na dzień osiemnastego stycznia, nie ma już śladu po nagłym ataku zimy, a i temperatury oscylują na poziomie niepasującym na styczeń. Póki co nie mamy na to wpływu, więc trzeba się dostosować do tego, co zsyła matka natura. Patrząc na obrazki, które teraz oglądacie, aż trudno uwierzyć, że tydzień temu było naprawdę zimowo. Filmiki nagrałam, kiedy pojawiła się mała szansa na pokazanie ogrodu w białej szacie. Zanim przejdziemy się po naszej działce, zobaczcie, jak pięknie prezentowała się nasza okolica spowita śniegiem i mgłą. Nie było widać sąsiadujących domów ani pobliskiej drogi do miasta. Naokoło tylko pola posypane śniegiem i mglista zasłona. Trzeba przyznać, że ma to swój urok, ale pod warunkiem, że nie trzeba ruszać się z domu. Dla kierowców takie warunki to istne utrapienie i pewnie dlatego między innymi zima nie należy do moich ulubionych pór roku. Nie dość, że zimno, to jeszcze trzeba dziesięć razy bardziej uważać na drogach. Choćby nie wiem, jak się ktoś starał, to nie wmówi mi, jaka to cudna jest zima sama w sobie. No nie ma takiej opcji, ale taki mamy klimat i chcąc nie chcąc trzeba z tym żyć. Ja jestem strasznym zmarzluchem. Nigdy, nawet w dzieciństwie nie lubiłam tej pory roku, bo każde wyjście na zewnątrz kończyło się skostniałymi stopami i dłońmi, mimo oczywiście rękawic i grubych skarpet. Inne dzieci szalały w zaspach z bordowymi policzkami, zjeżdżały po sto razy z górki wracając ze szkoły, a ja, sztywna z zimna, człapałam opatulona na cebulę, aby jak najszybciej wrócić do domu i wsadzić zimne nogi do piekarnika w tak zwanym jaworku.
Takie mam wspomnienia ze szkolnych lat podstawówki i szczerze mówiąc niewiele się zmieniło. Wciąż nie lubię zimy, zimna ani zimnej wody. No cóż poradzić. Raczej już to się nie zmieni i pewnie dlatego tak ciężko mi przetrwać zimę. W domu co prawda jest ciepło i przyjemnie, codziennych obowiązków też jest sporo, więc zimowy czas powinien zlecieć tak samo szybko jak cały sezon ogrodowy. A tymczasem mam wrażenie, że zima nie ma końca. I chociaż dobrze wiem, że śnieg i mróz jest potrzebny z wielu powodów, no to szczerze mówiąc jestem przeszczęśliwa, gdy jest nieco inaczej. Kiedy odwiozę dzieci do szkoły i z grubsza ogarnę to, co pozostało po porannym zrywie, wtedy mogę wyjść na zewnątrz i szybko zrobić to, co trzeba. W pierwszej kolejności w kociej asyście wynoszę resztki na kompostownik. Nasze futrzaki tak się już nauczyły do tego rytuału, że mniej więcej o tej samej porze siedzą pod drzwiami kotłowni i czekają, aż pancia wyjdzie z wiaderkiem różnych niespodzianek. Lecą za mną krok w krok i czasami trzeba naprawdę uważać, aby nie zaliczyć po drodze orła. Kiedy kocury rozpracowują w kompostowniku swoje znaleziska, mogę w tym czasie spokojnie dokarmić ptaki. Jest to chyba najprzyjemniejsze zimowe zajęcie, bo później mogę obserwować ich wdzięczne harce przy karmnikach. Chwila relaksu na świeżym powietrzu, no i trzeba wracać do domu, aby ogarnąć temat obiadu. Kiedy w garnkach jest już co nieco, można wreszcie spokojnie wypić drugi kubek herbaty albo kawy i zabrać się za nagrywanie filmików dla Was albo zacząć opracowywać plan działania na najbliższe tygodnie czy nowy sezon ogrodowy. Gdyby mój mąż wiedział, że ma już zaplanowany sobotni grafik na pół roku z góry, no to chyba wyprowadziłby się od razu z domu, więc mam nadzieję, że tym razem nie obejrzy tego filmiku. No ale moi drodzy, prawda jest taka, że bez jego pomocy w sprawach technicznych, no niestety nie dam sobie rady ze wszystkim. Mogę sadzić, przesadzać, kopać, wozić tony kompostu, ale jeśli trzeba coś zmontować lub wymierzyć pod poziom, pod sznurek, no to niestety takie rzeczy nieco przekraczają moje możliwości. Z tego powodu ciut przeraża mnie myśl o dalszej metamorfozie warzywnika. Jesienne prace skończyły się na jednej grządce podwyższonej, ale to stanowczo za mało, aby zmieścić wszystko to, co chciałabym w tym sezonie wyhodować.
Druga sprawa, no to poszarpany tunel, który czeka na nową, lepszą wersję, więc będzie co robić. Wiosna szykuje się mega pracowita, ale chyba gdzieś w podświadomości to przewidziałam, sprzątając sporą część ogrodu jesienią. O tyle jestem do przodu, no i bardzo mnie to cieszy. Jeśli chodzi o moje plany wysiewowe, to w tym roku stawiam na warzywa. Mam zamiar wypełnić przestrzeń warzywnika tym, co lubimy najbardziej. Będą różne zieleniny, natki, szczypiorki i sałaty. Będzie porządku marchewki, pietruszki i cebulki. Będą fasolki szparagowe, ogórki, cukinie i pomidorowy miks różności. Po krzaczku z różnych odmian w ramach eksperymentów, co komu bardziej zasmakuje. Z racji raczej skromnej powierzchni warzywnika przewiduję co nieco upchać w donicach. Prawdopodobnie będą to papryki i jakieś drobne pomidorki koktajlowe, tak aby nie zajmować nimi miejsca przeznaczonego w tunelu na wysokie pomidory. Jeśli oglądacie mnie od początku, to wiecie, że warzywa będą u mnie nowością, a właściwie tak naprawdę to powrotem do przygody sprzed dwunastu trzynastu lat. Na początku mojego ogrodowania przez kilka lat z rzędu miałam warzywnik pełen wszystkiego. Od natki pietruszki przez marchew, buraki, kapusty, fasole tyczne i foliak pełen ogórków. Fakt faktem, ogród ozdobny był wtedy mikrowersją tego, co obecnie, ale wtedy dałam radę z trójką małych dzieci, więc mam nadzieję, że z jedną pięciolatką za plecami no jakoś podołam wyzwaniu z niewielkim warzywnikiem. Jest tylko jeden problem, którego nie było u nas dwanaście lat temu, a mianowicie ślimaki nagie. No to dziadostwo rozniosło się po całym kraju i w mniejszej lub większej skali niszczy amatorskie uprawy, skutecznie odstraszając od uprawy czegokolwiek na własny użytek. Jak będzie w tym roku? Trudno powiedzieć. Niby w okolicy plagi jeszcze nie było, ale jak wiadomo, wszystko może się zmienić z sezonu na sezon, no i niestety mam tego świadomość. No ale cóż, co będzie, to będzie.
Wysiewy będę robić na podstawie ogólnych wytycznych kompetentnych ogrodników YouTube'owego świata, tak aby nie przyspieszyć wszystkiego za bardzo. Będą drobne eksperymenty, no bo czemu nie, ale wszystko w małej skali. Z perspektywy lat ubiegłych wiem jedno. Nadmierny pośpiech w wysiewach to wyciągnięte, wiotkie i niedoświetlone siewki, które albo będą byle jakiej jakości, albo zwyczajnie się zmarnują. Wdrażając się powoli w tematy wysiewów, w styczniu podobno można wysiać już pelargonię, paprykę, poziomki, por, a pod koniec miesiąca seler, więc te nasionka trafiły już do ziemi, oczywiście w ilościach umiarkowanych. W przeciwieństwie do kwiatów, tutaj będę mocno hamować swoje zapędy, aby po prostu nie robić sobie niepotrzebnej pracy bądź zwyczajnie nie wyrzucać nadwyżek na kompost. Rozkładając ogrodowe wydatki w czasie, planowane nasiona kupiłam już w listopadzie, natomiast teraz w styczniu zamówiłam dwa nowe regały, które jeszcze bardziej wykorzystają przestrzeń południowych drzwi tarasowych, aby zmieścić maksymalną ilość moich rozsad. Sześć półek na każdym z nich musi wystarczyć do czasu, aż gotowe rozsady powędrują do tunelu. Dla amatorów wysiewów metodą winter sowing styczeń jest wymarzonym czasem na wysiewy w butelkach, woreczkach i pojemnikach wystawianych na działanie naturalnych zewnętrznych temperatur. Jest na ten temat pełno filmików na YouTube, gdzie dziewczyny omawiają plusy i minusy tej metody produkcji sadzonek. Próbowałam, testowałam i wszystko było ok, poza jednym aspektem. No nie miałam tej frajdy i efektu przyspieszania wiosny, obserwowania roślinek na wyciągnięcie ręki. Na regałach i parapetach wszystko kiełkuje i rośnie szybciej, natomiast na zewnątrz, wiadomo, cały ten proces zacznie się dopiero, gdy pozwolą na to naturalne warunki cieplne. Nie oznacza to oczywiście, że nie wysieję niczego tą metodą. Planuję wysiać w ten sposób między innymi orlaje i marchew dara, aby nie gromadzić tych wysiewów w domu. To są rośliny jednoroczne, więc nie ma co ich przyspieszać na siłę. Tymczasem mój winter sowing musi chwilę poczekać, bo z racji fajnej pogody udało się niespodziewanie zrobić co nieco w przestrzeni przyszłego warzywnika. O warzywniku oczywiście zrobię kiedyś calutki filmik, a tymczasem, moi drodzy, mogę Wam zdradzić, że stary tunel zniknął z dotychczasowego miejsca.
Rozmontowaliśmy całą konstrukcję, na której był posadowiony i oczywiście okazało się, że nie było co odzyskać. Deski spróchniały, słupki zgniły, więc wszystko było do pocięcia na opał. Tym sposobem placyk po tunelu opustoszał i czeka cierpliwie na dalsze zmiany. A dalsze zmiany oczywiście mam zamiar ude-, udokumentować i kiedyś Wam wszystko przedstawić na filmiku. Tymczasem cieszę się z tego, co już zostało zrobione i z nadzieją patrzę w przyszłość. Może powolutku uda mi się urządzić ten fragment ogrodu, aby był nie tylko pożyteczny, ale także po prostu ładny. Trzymajcie kciuki. A tymczasem dziękuję za dziś. Jak zwykle proszę o łapki w górę pod filmikiem, jeśli się podobało, i do zobaczenia w kolejnym wideo. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!